Witajcie kochani, robię tylko taki szybciutki wstęp do tego, co już nagrałam, co się zaraz zacznie po tym, co teraz mówię, bo robiłam tą jakby tą relaksację bardzo intuicyjnie. Eee, więc tam eee, zaczęłam mówić o czakrach i zdałam sobie sprawę, że e, dla nich, nie dla wszystkich czakry to jest może być e, oczywisty temat, więc jak mówię tam o świetle, które ma przepływać jakby przez nasze ciało, to mam na myśli światło, które spływa z góry. Tutaj można sobie jakby wyobrazić wręcz, że otwieramy, bo tutaj jest jedna czakra, że ją jakby otwieramy na tą przestrzeń światła tego uleczającego, wpływającego. Tu jest czakra trzeciego oka. To jest, tutaj jest ta czakra, o której mówię. Czakra gardła, czakra serca. Dobra, wstanę. No. Tu jest czakra jakby żołądku. To jest taka żołądku. <laughs> Czakra trzeciej, trzecia czakra taka jakby słoneczna. Tu jest splotu słonecznego. Tutaj jakby troszkę jakby nad żołądkiem. Tutaj jakby pod pępkiem z kolei, gdzieś tak tyle pod pępkiem. Mamy drugą czakrę i pierwsza czakra, czakra podstawy, to jest taka ta czakra jakby, yy, gdzie się nam kończy ciało, zaczynają się nogi. No. To jest to miejsce, w którym jakby łączą się nogi, tak? No i tyle wstępu. Żeby było wam łatwiej sobie zwizualizować wszystko. No dobra. Zrobimy taką relaksację, która ma pomóc otworzyć się jakby sercu, tej czakry serca, energii serca. To wiadomo, że to nie jest coś, co się zazwyczaj wydarza za pierwszym razem, tak? <laughs> Ale to jest coś, co możecie sobie po prostu mm, zaznajomić się z tym i się z tym obeznać i sobie jakby powtarzać to, tak? Eee... Proponuję po prostu zamknąć oczy. Najpierw może sobie usytuujcie, gdzie to jest mniej więcej, tak? To jest mniej więcej tutaj. Tutaj jest ta energia serca jakby. Ja ją osobiście czuję, ja ją czuję, jakby tu się, takie jest, to jest takie pole energii. Możecie sobie spróbować, na pewno też poczujecie, bo większość ludzi ma tą możliwość e, czucia tego, bo to jest jakby dosyć silne pole. E, taka ręka jakby mrowieje. Można zacząć sobie od robienia, prawda, czegoś takiego, że zbliżamy ręce, żeby poczuć to w ogóle uczucie, jakie to jest. I wtedy sobie zbliżyć do tego, e, do tego serca i poczuć. Każdy ma inaczej. Niektórzy ludzie widzą, niektórzy ludzie czują, niektórzy ludzie są bardziej połączeni z, z dźwiękiem. Ja na przykład jestem bardzo wrażliwa na dźwięk i na mnie wpływa dźwięk bardzo, ale jakby tylko kilka razy mi się zdarzyło poczuć energię przez dźwięk. Ja zazwyczaj po prostu czuję, czując ją, nie wiem jak to określić.
I od kiedy zaczęłam robić czytania duszy, też po prostu jak zamknę oczy, to tam jest pełny cały świat po prostu i wtedy widzę, widzę też, widzę czakry, wszystko widzę, tak? Jak się połączę z kimś energetycznie, czy sama w sobie. Ale każdy ma inaczej. Są nawet ludzie, co mnie ostatnio zafascynowało, jak moja nauczycielka mówiła, Lesia, że robi nowy kurs, dziewczyna po prostu, ona po prostu leci słowami, ona mówi rzeczy. Dla mnie jak robię czytania, to są obrazy i uczucia tylko i wyłącznie. Każdy ma po prostu inaczej. Dobra, rozgadałam się. <laughs> Więc tak. Wyczuć mniej więcej, gdzie to jest, żebyście sobie mogli wyobrazić. I teraz wszystko z zamkniętymi oczami, bo to tak jak z kundalini yoga, to jest energia, tak? I jak mamy zamknięte oczy, to jakby energia skupia się do środka. Zamykamy oczy, robimy sobie trzy razy głęboki wdech, wdech, wydech. Dla mnie najlepiej przez usta, wy jak chcecie. Wdech. Może tylko dodam, że dla mnie jest bardzo relaksujące, może wam też to pomoże, jak oddycham przez gardło. Jak robię wydech, robić go jakby przez gardło, wtedy się po prostu cała rozmiękczam. Spróbujcie sobie jeszcze raz. Jeszcze jeden wdech. Wdech. Teraz poczujcie swoje stopy, że się relaksują. Takie ogarnianie, takie ciepło. Potem łydki to samo. Rozluźnijcie je. Kolanka. Uda. Całe biodra. Rozluźnić, możecie sobie pokołysać. Zobaczcie, jakby te, jak te mięśnie jakby się po prostu rozluźniają. Albo wyobraźcie sobie, że ciepłe światło jakby je rozgrzewa, rozpuszcza. Klatkę piersiową, ramiona, całe plecy. Oddychać cały czas. Kark, bardzo ważny. Wszystkie mięśnie tam porozluźniać. Ramiona, przedramiona, dłonie, gardło.
Całą głowę. Wyobraźcie sobie, że to się rozpuszcza, wszystko mięknie. Czaszka cała, czubek głowy, szczęka, powieki, oczy, nawet uszy i okolice wokół uszu. Teraz spróbujcie wyobrazić sobie tą przestrzeń, która jest w waszym sercu. Wyczujcie, czy coś tam jesteście w stanie zobaczyć. Jeśli macie z tym problem, zwyczajnie sobie wyobraźcie taki malu, maleńki różowy płomyczek tam na dnie jakby tej takiego w dnie tego wgłębienia, prawie przy kręgosłupie aż. Taki maluteńki różowy płomyczek. Maluteńki różowy płomyczek. Ten płomyczek może być również takim jakby różowym kwiatkiem, który jest troszkę jakby w pączku, ale nie tak zupełnie ściśnięty, troszeczkę, tylko w pączku. Teraz spróbujcie może po prostu oddychać jakby wydech. Wyobraźcie sobie, że jesteście jakby, że taki strumień światła spływa na was z góry. To jest taki strumień światła, który to jest taka czysta, biała, uzdrawiająca energia. Przepływa przez... Możecie sobie wyobrazić, że otwieracie jakby tą górną część głowy na, na światło. To światło wchodzi wam przez, przepływa przez głowę, przez czakrę trzeciego oka, przepływa przez gardło i wpływa do serca.
Wdech i wydech. A teraz jak oddychacie, to wlejcie to światło do serca na, na wdechu i pozwólcie mu jakby wypłynąć z was na zewnątrz na wydechu. I znowu wdech. Wciągamy światło z góry. Wydech, rozlewamy na zewnątrz. Wdech z góry. Wydech na zewnątrz. Czuję, że tutaj dobrze byłoby to wszystko tak jakby wyrównać, więc weźcie sobie to światło, jakby niech ono spłynie dalej też do tej czakry. Tutaj nad pępkiem trzeciej czakry. Jeszcze niżej do tej drugiej czakry. I do czakry podstawy również. Niech to światło tak się jakby rozejdzie wam po całym ciele, rozpłynie się. Was uzdrowi. Oczyści coś do oczyszczenia. Zbalansuje trochę energię. Całe ciało wypełnia wam takie białe światło. Teraz zwróćcie, skupcie uwagę na tym sercu jeszcze raz. Skupcie uwagę na tym sercu, co tam się dzieje. Czy ono tam świeci, to światełko różowe, albo ten kwiatek, czy się roz, roz, jakby otwiera. Czy kręci się może jakaś energia jakby. Zobaczcie, co tam się dzieje po prostu. Skupcie swoją uwagę na energii serca. Często pomaga w takiej sytuacji jakby wzbudzenie uczucia miłości, więc mm, poczujcie może tu taką miłość, czułość, jaką czujecie do kogoś, kogo kochacie, albo do swojego ukochanego zwierzaka, albo do dziecka, albo do kogoś, z kim jesteście. Taka czułość i miłość, wzbudzić to w sobie. I poczuć przez tą właśnie czakrę serca.
Wdech i wydech. Oddychamy sobie tutaj chwilkę, poddychajcie sobie. Skupiajcie na, tej, na tym sercu, tym świetle, które tam jest, tak? Super. A teraz poprosimy, żeby to światło i ta energia rozlała się po naszym ciele i zadziałała w najlepszy możliwy dla nas sposób. Teraz możecie się zrelaksować. Możecie sobie jeszcze pobyć w tym stanie lub z niego po prostu wyjść. Dziękuję bardzo. <laughs> Mam nadzieję, że wam to, że wam to pomoże. Pozdrawiam.